W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Jezu ukrzyżowany, uniżeni u Twoich stóp, ofiarujemy Ci krwawe łzy tej, która towarzyszyła Ci w Twojej bolesnej drodze krzyżowej z tak gorącą i żarliwą miłością. Spraw, dobry Mistrzu, abyśmy z miłością pojęli wymowę krwawych łez Twojej Najświętszej Matki, a pełniąc tu na ziemi Twoją świętą wolę, stali się godnymi chwalić Cię i wielbić przez całą wieczność w niebie. Amen. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki.
O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj nasze prośby ze względu na boleści i krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która Ciebie na ziemi najbardziej umiłowała i w niebie nadal najgoręcej Cię kocha. O Maryjo, Matko Miłości, Matko Litości, Matko Miłosierdzia, prosimy Cię, złącz nasze prośby z Twoimi prośbami, aby Jezus, Twój boski Syn, do którego się zwracamy przez przyczynę Twoich matczynych łez, wysłuchał nasze błagania i wraz z łaskami, o które Go prosimy, udzielił nam nagrody życia wiecznego. Amen. Matko Bolesna, Twoje łzy niweczą panowanie piekła. Jezu, zakuty w kajdany, przez Twoją boską łagodność zachowaj świat od grożącego mu chaosu.